Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie wraz z Dolarem zagramy sobie 1v1, ale nie będzie to takie zwykłe 1v1, tylko zagramy sobie 5 meczy na 5 różnych trybach i w tym momencie wam pokażę te mapy, no bo każdy z tych trybów będzie oczywiście cały w kolcach, tak jest, tutaj każda mapa będzie zapełniona kolcami. Najpierw mamy Bounty, następnie po Bounty będziemy sobie grali Gem Graba, po Gem Grabie będzie Heist, po Heistie będzie Brawl Ball. No niestety, ale czasami jest właśnie taki błąd przez Mapmaker, że jeżeli na przykład takie skrzynki stawiamy, nie wiem, bardzo dużo razy, no to później oczywiście nie ma tych wszystkich skrzynek, w niektórych miejscach ich po prostu brakuje. I tutaj też pewnie będą takie błędy, że jak zaczniemy gierkę, no to niestety będą miejsca, gdzie nie będzie tych kolców, ale to też będzie plus, bo będzie można naprawdę, no przynajmniej przykampić, bo jednak to będzie no mega ciężkie, bo te kolce nam zadają oczywiście HP i tak naprawdę będzie bardzo ciężko wyjść z respa. Siege dałem na sam koniec, bo tutaj będziemy mieli pomoc od robota, więc naprawdę, no jestem ciekaw, jak to wyjdzie z tymi śrubkami. Więc co, zagramy sobie oczywiście 5 gierek, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i zapraszam was do oglądania. Okej, także przechodzimy do pierwszej rundy. No i niestety właśnie przez ten błąd nie ma tutaj wszędzie kolców, ale dobra. Nie no dobra, to jest złe, to jest, słuchajcie, złe, ja tutaj już ginę na samym początku, może się tutaj przeniosę bardziej tutaj. Dobra, tylko czy ja tutaj w ogóle stanę w dobrym polu? Może tutaj zostanę, to będzie takie kampienie, wiecie. To będzie takie kampienie, dobra, idę tam do przodu. Teraz może tutaj. Okej, dobra, on tutaj już jest! Trzeba go jakoś zabić! Co to jest? Co tu się dzieje? Dobra, chyba stanąłem. No nie, nie stanąłem w dobrym, no nie! 0 do 3, no to będzie ciężkie naprawdę. Mogłem też wziąć pierwszy gadżet w sumie. Dobra, idziemy tutaj do przodu, idziemy tutaj do przodu. Dobra, dobrze dostał. Dobra. Tam miał po 1000. No i znowu dostaje, no ludzie. To jest dobra taktyka, pójść na sam środek i tam to ogarniać, nie? Dobra, on też zginął, ja też zginąłem, 3 do 6. Następnym razem na innym trybie muszę na sam środek od razu nawalać, bo to widzicie, że no słabo to <laughs> wygląda. Ale może mu spróbujemy rzucić tutaj, dobra, rzuciliśmy mu. Czemu nie rzuciliśmy? Co jest? Dobra, rzuciłem. Niech on tam wyjdzie z tego teraz. Nie no kurde, to tak nie może wyglądać. Dobra, idę tutaj. Znowu mnie bije, no ludzie. 3 do 8, no. To jest właśnie najgorsze, kiedy on ma środek, to on tak naprawdę może tam cały czas stać, nie?
Ale teraz dostanie, bo ma mniej HP, więc... Dobra, 6 do 8. Okej. Teraz on tam chyba przykampi. Ale spróbujemy go zabić. Ej, może się uda wygrać jeszcze. A, nie uda się. 6 do 11, także niestety przegrywamy pierwszą gierkę. No i lecimy do następnego trybu. Dobra, teraz lecimy na Gem Grab. Myślę, że na Gem Grabie może być nieco lepiej. Aha, no tak, bo tutaj muszę od razu przejść na to pole. Tutaj mnie nie powinno nic bić. Tak, dobra, dobrze trafiłem. Lecimy teraz na sam środek, dobra. I właśnie, no on był pierwszy na środku, no to jest najgorsze, no. Był pierwszy na środku. I teraz sobie muszę ulta naładować jakoś. No tutaj ogólnie to wiecie, gramy na gemy, tak? Więc mogę łatwo pod koniec mu to wszystko odebrać. Tylko muszę sobie ulta naładować, a to będzie teraz problem. To będzie naprawdę duży problem, no nie. Czemu akurat tutaj jest mniej tych kolców, to ja nie wiem, nie? Dobra. No, nawet nie przyciągnąłem go. Widzieliście to? Jaki to był lag? Dobra, zabiję go. No nie, zabił mnie. No niestety, mało zabrakło. No i co? Przegrywam kolejną rundę. Dobra, lecimy z kolejną mapą. Tym razem lecimy na Heista, dobra. No i znowu nie przejdę, no ludzie, co to ma być? Stoję tutaj i dalej mnie bije, no ja nie wiem, gdzie nie ma tych kolców, a gdzie są, naprawdę. No ja tego nie ogarniam, no. Przecież tutaj nie ma, no czemu to mi zabiera HP? Niech on zginie, dobra, zginął, ale ja w tym momencie też ginę, no. Obijamy, obijamy, obijamy mu safe. Tutaj za time'a lecimy. Naprawdę teraz jest blisko, żeby to ugrać. Dobra. Dobra, teraz chyba zdążę, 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 zdążę. Dobra, walę jak najwięcej, walę jak najwięcej teraz. Dobra. Dobra, ma mało, ma mało. Nie wyjdzie z tego, nice. Przynajmniej jedną grę może się uda ugrać, więc to jest duży plus. Dobra, zabijemy go teraz. To będzie walka do samego końca. Obij coś tam. 7%. 1. Okej, wygram to. Teraz nie mogę mu pozwolić, żeby naładował ulta. Teraz go muszę zabić tutaj. Dobra. Dobra, uda się. Jest! Mamy wina. Dobra, lecimy już teraz do czwartej rundy. Zaczynamy czwartą rundę. Okej, ładujemy sobie od razu gadżet. Dobra. Dostał i teraz?
Nie. No nie! XD. Kurde, dobra, spokojnie. Niech on wyleci teraz ultem, to strzelę to. Wyleć ultem, dawaj, do mnie, skocz. Nie no, ale on zginie przecież. Ja nie wiem, co robić naprawdę, bo jak ja tak pójdę do przodu, to mnie cofnie. To jest naprawdę duży problem w tym momencie. Więc wykorzystam to, że on tutaj będzie miał... Nie no, mu w tym momencie też nic nie zadaje, chociaż dobra, teraz mu coś zadało. Naprawdę nie wiem, co robić, bo teraz nie chcę naprawdę popełnić takiego, wiecie, błędu, bo naprawdę mam dobrą przewagę w tym momencie, bo jestem na środku. Wyskakujemy, no i właśnie to był ten błąd. Dobra, udało się, mamy 1-0, no tutaj myślałem, że jednak zginę, bo było naprawdę blisko, dobra. Ładujemy sobie dalej. I teraz tutaj trzeba go zabić, trzeba go zabić, kurde, trzeba go zabić. Jest ult! No nie! <laughs> Zginął, dobra. Jak tam jest piłka pod bramką, naprawdę. Ładujemy sobie dalej. Okej. No i co? No i teraz to on i tak ma problem, bo ja tutaj jestem na środku, mam ulta. Dobra, chyba że on też tak wyskoczy. Dobra. <laughs> Nie no, zginie, zginie, nie, zabije, dobra, nice. Teraz tak, teraz musimy to... No nie. Dobra. Teraz sobie odrodzę życie i zaraz tak wyskoczymy. Dobra, wyskakujemy, lecimy i chyba strzelę. Tak jest, mamy 2-0. No i mamy 2-2 i teraz lecimy do ostatniego meczu. Okej, przechodzimy teraz do ostatniej rundy. Mam w tym momencie straszne lagi. Na sam koniec przygotowałem Siege'a, bo tutaj naprawdę będzie ciekawie z tymi robotami. No niestety teraz muszę tutaj uważać. Okej, on tam dostał. Dobra, dostał, tylko teraz tak. Czy ja zdążę? Chyba zdążę, czy nie zdążę? Chyba będzie tak, jest remis, dobra. Dawaj, chodź tutaj. Rzucamy ulta. Dostał tam, no nie dostał, no. Bo go cofnęło, co to ma być? Dobra. No nie, remis będzie znowu chyba na śrubki. Albo nie, ty, on wygra. Najgorzej. Zginęliśmy, jest, mam 3. Mam 3. Okej, ale fart. Nie no, tutaj to naprawdę fart. Tak. I w tym momencie to chyba wygrywam. Naprawdę, w tym momencie to wygrywam, bo on tutaj no nic nie zrobi tak naprawdę już. A ten robot w ogóle... Nie wiem dlaczego, ale na tego robota nie działają te kolce, co jest dla mnie ogromnym minusem, bo tak naprawdę, no zobaczcie, on tutaj ma teraz małe szanse.
Chociaż i tak bot nie zbije wszystkiego, ale będzie miał tak z 49%. Dobra, teraz mnie znowu cofnęło. Mam chyba przewagę HP. Okej, ale czy on teraz zginie? Dobra, zginął, ale ja tutaj no niestety też nie zebrałem śrubki. Mamy 2 do 2, tam leżą 4 śrubki. Naprawdę, teraz chyba tam zdąży, czy nie zdąży? Nie, nie weźmie. Tak, bo on był tam daleko. Czyli mamy remis, no czyli to chyba wygram, ale to naprawdę wygrywam to na farcie. Ogromnym farcie. No nie, <laughs> nawet tutaj nie zbiorę ich wszystkich. No tak to niestety wygląda, więc co, no wygrywam trzecią rundę, więc tak naprawdę wygrywam to 3 do 2, no ale wiecie, tutaj trzeba mieć naprawdę czasami ogromnego farta, bo jednak no te kolce naprawdę mega denerwują. Więc tak to właśnie się prezentuje, wygrywam to 3 do 2. To by już było na tyle w tym filmie, dzięki za oglądanie, do jutra, no i cześć!